Jesteśmy w Szczepanowie, ósmego maja dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Byliśmy tam w wnętrzu tej kaplicy, teraz na zewnątrz widzimy kaplica, która upamiętnia miejsce narodzenia świętego Stanisława biskupa Szczepanowskiego. Nieco tutaj opodal jest studnia głęboka, skąd wierni czerpią wodę. Liczne uzdrowienia za sprawą tej wody czerpanej tutaj się dokonują. I mamy, jesteśmy przy obelisku. O, weźmy tak od dołu. Na takim cokole wysokim. Figura świętego Stanisława z Piotrowiną i e, kilka słów objaśnienia. E, kolumna z figurą świętego Stanisława, biskupa męczennika, kamienny obelisk z rzeźbą świętego Stanisława, postawiony w siedemnastym wieku, jest to wotum wdzięczności parafian za ocalenie od wielkiej klęski gradobicia, jakie nawiedziło okoliczne tereny, omijając parafię szczepanowską. O, to tak właśnie, jak się tu jest na miejscu, to można spokojnie sobie pooglądać te miejsce. Szczęść Boże, święty Stanisławie, módl się za nami.